W czasie III wojny północnej w 1707 roku w Altranstadt podpisano pokój pomiędzy cesarzem Austrii Józefem I a królem szwedzkim Karolem XII. Warunkiem podpisania układu pokojowego była zgoda cesarza Austrii Józefa I na zezwolenie wybudowania 6 kościołów protestanckich zwanych kościołami łaski. Były to w Kożuchowie, w Miliczu, Kamiennej Górze, Żaganiu, Cieszynie i Jeleniej Górze. Po długich staraniach i udzieleniu szeregu pożyczek bezzwrotnych cesarzowi Austrii i królowi szwedzkiemu protestanci w Jeleniej Górze w kwietniu 1709 roku uzyskali zezwolenie na wybudowanie kościołów z łaski cesarskiej. 12 kwietnia wbito w ziemię partyzanę, znak łaski cesarskiej, i wyznaczono teren pod budowę świątyni. Tego dnia odbyło się pierwsze kazanie, na którym obecnych było 24 tysiące wiernych. Do komunii przystąpiło 1100 osób. Wmurowanie kamienia węgielnego pod kościół odbyło się 4 czerwca. Dla miejscowych ewangelików przyszła świątynia miała być reprezentacyjną budową sakralną, więc jej architektem został mistrz Marcin Franz. W maju obok rozpoczętej budowy stanął tymczasowy kościół drewniany wraz z wieżą, na której umieszczono w 1709 roku mały dzwon, a w 1710 średni i duży. Nowo wybudowana świątynia została wzniesiona w stylu barokowym na planie równoramiennego krzyża greckiego. Jej długość wraz z pomieszczeniem na zakrystię wynosiła około 74 metry. Natomiast wysokość od posadzki wewnątrz kościoła po krzyż na kopule 57 metrów. Trzy kondygnacyjne balkony empory mają od 3 do 3,5 metra wysokości. Wsparte są na drewnianych kolumnach. Kościół może jednorazowo pomieścić 4020 osób, w tym na balkonach 2200 wiernych, a na parterze 1278 osób.
Oprócz ławek na parterze, w których miejsca były numerowane, wybudowano 60 lóż, w których było 540 miejsc siedzących. Budowa kościoła trwała 9 lat. Powodem wieloletniego opóźnienia był fakt, że mistrz Franz prowadził jednocześnie wiele prac budowlanych. 9 października 1715 roku na kopule wieży osadzona została kula wraz z krzyżem otoczonym promieniami. W pierwszych dniach grudnia 1717 roku zawieszono trzy dzwony: mały, średni i duży, z drewnianej wieży postawionej obok tymczasowego starego kościoła. Główny ołtarz zlokalizowany we wschodniej części kościoła ma charakter budowli jednokondygnacyjnej i pochodzi z 1733 roku. Jego fundatorem był bogaty jeleniogórski patrycjusz Christian Menzel. Jego wykonanie Menzel zlecił miejscowemu mistrzowi stolarskiemu Hischerowi. Od roku 1733 ołtarz był trzykrotnie przebudowywany: w 1899, w 1909 i w 1950. Ściemniałe drewniane elementy ołtarza zostały pokryte złotą farbą w 1997 roku. Do reprezentacyjnych elementów wewnętrznego wystroju tutejszego kościoła należą organy, także fundacji Menzla. Wykonał je w latach 1725-1729 wrocławski organomistrz Michał Roeder. Organy posiadały 60 rejestrów, 3 manuały i 3456 piszczałek. Aktualnie mają 72 rejestry i 4571 piszczałek.
Stojąca na skrzyżowaniu obu naw ambona była fundacją kupca z Görlitz, Merchiola Bertholda, rodem z Jeleniej Góry. Została wykonana w 1717 roku z jednolitego boku piaskowego i stała się świadkiem tragicznego wydarzenia, jakie miało miejsce 1 sierpnia 1745 roku. Głoszący na niej Słowo Boże miejscowy pastor został śmiertelnie rażony piorunem. Prawdziwe piękno tutejszej świątyni można odnaleźć na sklepieniu. Znajdują się tam freski ze scenami i postaciami biblijnymi oraz figurami alegorycznymi, wykonane przez niemieckiego malarza Antoniego Schefflera z Pragi oraz Johanna Kaufmanna z Głogowa. W 1775 roku na kolumnach empor umieszczono cztery tablice, na których były pokazywane numery pieśni. Pola na barierach empor wypełnione są cytatami biblijnymi, sporządzone zostały na zamówienie i koszt wiernych. W 1796 roku zlikwidowano drewniane ganki przed wejściem i dobudowano murowane.
23 lipca 1709 roku położono kamień węgielny pod budowę dużego budynku szkolnego Szkoły Ewangelickiej z dwoma skierowanymi ku północy skrzydłami. Ukończono ją w 1712 roku. W części wschodniej gimnazjum mieszkają trzej duchowni, który każdy z nich posiadał własny ogród. Ponieważ duchowni sprawują posługę poza miastem, zakupiono wóz i sanie, które stoją na dziedzińcu kościelnym. 16 października 1806 roku podczas drobnych prac na dachu wybucha pożar. Niszczy całe poszycie dachu, zniszczeniu ulega kopuła wieżyczki oraz dzwony. W 1807 roku odlano nowe trzy dzwony, a 3 lata później, w 1810 roku na wieży umieszczono kulę i promienisty krzyż. 31 października na środku kopuły zawieszona zostaje lampa zapewniająca światło podczas wieczornych uroczystości. Z okazji setnej rocznicy poświęcenia kościoła 25 maja 1818 roku odbyło się uroczyste nabożeństwo poprzedzone orszakiem wiernych ze znakiem łaski cesarskiej. 16 stycznia 1710 roku na cmentarzu przykościelnym zostaje pochowana pierwsza osoba, żona doktora Korbera. Cmentarz posiada wiele zabytków, od zwykłych krzyży do istnych pereł sztuki. W latach 1715-1775 wzdłuż muru nekropolii wzniesiono okazałe kaplice jeleniogórskich rodzin kupieckich.
W południowej części cmentarza znajduje się dom kantora, piętrowy murowany budynek, na górze którego znajduje się obszerna salka wykorzystywana podczas uroczystości kościelnych. W domu tym mieszkają kantor, organista i dwóch dzwonników. Poza obrębem cmentarza przy północnym murze znajduje się dom, w którym mieszka strażnik cmentarny i grabarz. Ostatnia msza protestancka odbyła się w 1946 roku.
Po zakończeniu II wojny światowej i opuszczeniu Jeleniej Góry przez ludność pochodzenia niemieckiego, tutejsza świątynia została przejęta przez polskie władze wojskowe. Po jej poświęceniu pełniła rolę katolickiego kościoła garnizonowego. Pieczę duszpasterską nad nią pełnili kapelani wojskowi, między innymi ksiądz Ksawery Andrusiak, ksiądz Henryk Zalewski, ksiądz Stanisław Borowczyk, ksiądz Józef Węgrzyn, ksiądz Jan Gałązka i ksiądz Alojzy Schmidt. Decyzją biskupa wrocławskiego Bolesława Kominka z 1957 roku przy miejscowej świątyni garnizonowej została erygowana parafia dla potrzeb ludności niezwiązanej z wojskiem. Funkcję proboszcza pełnił w niej kapelan wojskowy. Jego zastępcą został ksiądz Piotr Rybicki. Ta dwoistość administracji parafialnej została zniesiona w 1972 roku z momentem objęcia jej przez księdza Wilhelma Kupsza. W 1991 roku ksiądz Andrzej Bokiej zostaje proboszczem i zarazem kapelanem, dzięki któremu prace budowlane i konserwatorskie prowadzone przez ostatnie lata wspaniale prezentują świątynię jako okazały zabytek sakralnej sztuki barokowej. A Duch Boży, w którym kierują się księża pełniący w niej posługę duszpasterską, przyczynia się do wzrostu uczuć religijnych wiernych.